Cześć, witajcie, ja jestem periX i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak. I jest wasz ulubiony, no ja myślę, że ulubiony youtuber, który jest bardzo, ale to bardzo regularny. <clears throat> I dzisiaj przygotowałem dla was naprawdę superową gierkę. Otóż będziemy grali, a raczej będziemy myli stopy. Czekaj, co? Otóż tak, będziemy myli stopy, bo jesteśmy w grze ashi wash. I no, polega to na tym, że
I'm a big nasty foot in your house. Guess what? It's your day to clean me. Get cracking.
mamy umyć tą stopę. No i tak, ja w gierkę ogólnie nie grałem. E, no po prostu musimy ją... Fuj, tu ma nawet grzyba, ale musimy ją po prostu poobcinać i po i innych rzeczy tak dalej. W ogóle nie patrzyłem, tu mamy y, twórców. Co to jest? Tu nie ma co. O, jak tu się szybko biega, co to jest? O! Myślę, że to będzie idealna nuta do naszego sprzątania. Y, tu nic nie mogę zrobić. Tu nic nie mogę zrobić. Też nie. Może wam podgłośnię trochę. W ogóle patrzcie, jaki ładny widok, ty! Nie mogę zbliżyć. No przepiękna tekstura. A nie, serio, to mi się podoba. Ja bym sobie na tapetę nawet walnął. Ale dobra, bo mamy w ogóle czas, ja nie wiem gdzie co jest. Ło, ten dom jest, tu nie mogę wejść. Tu może będzie coś przyszłego. Ale zobacz, co to jest?
My corns are sopping. Why don't you use that thing to dry them out?
Dobra, kumam. To jest popcorn.
Oh, those are good.
Ja pierniczę, to jest popcorn, ja... Chociaż nie chcę go zjeść, bo był przed chwilą na jego stopie.
Better hurry up.
Y. Więcej popcornu! Starczy mi na oglądanie filmów. No kurna, spadłem. Czyli mogę tu wskoczyć. Dobra, patrzcie, patrzcie. Eee, ja, co to skacze w ogóle? Dobra, trzeba powolutku. Okej. Pomyjmy sobie.
Am I supposed to say something corny here?
Poszło. A zobaczmy, co to... To nie ma nic w środku. O, mogę kucać. Dobra, tu już nic. Jak to wyrzucić? Dobra, wyrzucić. Mogę tym rzucać. Zio! Dobra. Zobaczmy, co tu mamy dalej. Przepaczkę do kibla raczej mi się chyba nie przyda. Nic więcej. A to też nie. Dobra, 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 dobra.
Running out of time.
Yy, nożyce, dobra, możemy wyjść. Ja rozumiem. Halo?
Don't run with those.
Weźcie się. Dobra. Mamy nasze nożyczki. Ciach, ciach. Odtnijmy mu kawałek stopy. To wchłonął nasze nożyczki, to nie tak, tak, to chyba jest do paznokci. Dobra. Y.
Whoa, those things are sharp.
Raz, dwa. Chodź tutaj. No. Trzy.
Ten zawinięty, a ten to chyba ci zostawię, bo pasuje, jest, jest jakiś krzywy. Ładnie z tym wyglądasz. Dobra, zobaczmy w ogóle, obczajmy, czy mamy coś ciekawego w lodówce, niestety nie mamy. O kurde, zapomniałem o czasie, zapomniałem o czasie, zapomniałem o czasie, nie, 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 nie. pięć sekund, nie wejścia do rzeczki. Nie.
Ugh, you call this clean? We need to have a little chat.
Ja może wyjdę?
Bada bing!
O.
Now I gotta smash your house up. Them's the rules.
Auć. To co, teraz, teraz to musimy przejść. W ogóle tu piszę congratulations, ale mniejsza, quit play. A więc lecimy, kolejna próba. Dobra, teraz, moi drodzy, to będzie najszybsze czyszczenie stopy. Najpierw idziemy tu, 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 szukamy czegoś. To wygląda podejrzanie.
Your tool ain't coming back anymore.
Mam to. Dobra, lecimy, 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 la, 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 la. To jest ta grzyba? To jest ta grzyba? Czy jest na to? To jest chyba na grzyba. Dobra, szybko. Pyk, pyk, pyk. Grzybie gin. W ogóle czemu ta stopa nie ma grzybów od spodu, tylko na górze ma?
Fun guy until you get to know me. <laughs>
To jest dziwne. Halo? Grzybie, dobra, ten spada. A ten?
Feels good to be fungus free.
Pięknie. Dobra. Eee, kill off. O, czy jednak tu był ten kill off, dobra.
So you got a pickaxe, huh?
Eee, Minecraft?
These scabs.
To ziemia. Trzeba, trzeba derta zniszczyć. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś Bartek niszczył derta. Pora na mnie.
Buy a boat all you want. Just get these frickin' scabs out.
Niszcz. Niszcz te klocki. Więcej Minecrafta!
Away if you pile of dust.
Dobra. Wszystko? Wszystko? Pięknie, patrz, patrz jak zasuwa. Normalnie jestem profesjonalistą.
Why don't you come over here and heat up this corn?
Suszarka! Tu, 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 tu. Jak pistolet. Dobra, robiłem popcorn. Mmm, mm, pycha. A to nie działa. To działa. W ogóle... Nie wiem, czy testowaliście kiedyś.
Oh, things really popping off.
Czy, powiedzcie mi, czy da się zrobić popcorn z suszarką.
Now we just need some butter.
Dobra, lecimy. E, tu byłem. Ty, bo ja nie wiem, gdzie są jeszcze rzeczy. Ty! Na górze nie byłem. Tak, tu nie byłem. Co tutaj mamy? Nic nie mamy. W szafie. Coś.
Better hurry up, you schmuck.
Ej, no bez jaj.
I'm getting impatient over here.
Mogę najpierw ogarnąć co, co tu są za rzeczy. Tu też nic nie ma. O, packa na uchy.
What? You waiting for, huh?
Tam nikt się nie myje.
Swat these flies.
Jak coś, to będę się krył do wanny.
Don't swat me, you chump.
Dobra, jedna. Możesz ty, to jest trudniejsze niż myślałem. Dobra. Trafić w tą muszkę. Nie mogę. Jedna. Jeszcze jedna. Dobra. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Jedna. Jeszcze jedna. No, jest.
Who said we're really bugging?
Mamy to. Nożyce. Gdzie były nożyce? Były w toalecie na dole. Tak. Tak, gdzieś tu. Nie. Nożyce. To były.
For my toast.
Jest. czterdzieści. Dobra.
Running out of time.
czterdzieści sekund mamy na luzie.
Be careful with those, huh?
Pyk. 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 Chodź tutaj. Zanim dokończymy naszą stopę, jeszcze sobie zmienię muzyczkę.
O wiele lepiej. Mogę tak pracować. I you can see, bum!
You did all right, kid. I haven't felt this fresh in years.
Poszło sobie. A sufit kto mi naprawi? O, sam się naprawił. A więc by to było wszystko. By to było. Dzięki za oglądanie. Ja myślę, że zostawiliście tego lajkacza na dole. Będę bardzo wdzięczny. Subikę tam na dole też. Pamiętajcie. I no, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć. To miało być like. Cześć.